Elo, elo, 520, jedziemy z tym, drogim kolego. Pozdrowienia dla Czajki i dla Michała i dla Romana. Idę po ulicy, widzę ludzkie twarze, spojrzeć w moje oczy nikt się nie odważy. Mówią, jesteś głupi i nie chcemy tutaj ciebie. Co się ze mną dzieje, nikt naprawdę nie wie. Może nie wiesz, czym jest walka o przetrwanie. Całe moje życie jest walką nieprzerwanie. Zły świat dopuścił swe korzenie. Teraz trzeba dźwigać to okrutne brzemię. O, może nie wiesz, czym jest, dla mnie jest rodzina. Każdej dobrej akcji się nie zapomina. Potem się żałuje każdej wolnej chwili. Jak się jest od domu chyba ze 100 mili. Jedni się zmienili, drudzy zmian nie chcą. Jedni są bogaci, drudzy mają w domu piekło. Słowo się tak rzekło, że czy są dwa podziały. Na dobre i na złe sądy nas pozamykały. Na pewne rzeczy nie jest wciąż za późno.